Po prostu to będzie to. A to będę szukać dalej, ale otwartość na relacje to jest chyba najlepsze, co można sobie dać, bo jeżeli wejdziemy za szybko i teraz, wiesz co, dałabym taki przykład przeniesienia. Wchodzimy za szybko z relacji do relacji. Na przykład mężczyzna wchodzi w relację z kobietą, wychodząc z toksycznego związku, gdzie kobieta była na przykład pracoholiczna. Tak dużo pracowała, że on no, nie miał przestrzeni z nią, w związku z tym ciągle się złościł na to, że ona jest ciągle w pracy, ciągle jej nie ma, nie ma dostępności, musiał sam spędzać czas, nauczył się trochę tej samotności, no ale w końcu się rozstają. I spotyka kobietę, która jest atrakcyjna, jest, ma wszystko, a jest na przykład kobietą sukcesu i dużo pracuje. W związku z tym pierwsze co, to zwraca uwagę na co?
Czy ona nie pracuje za dużo?
Dokładnie. W związku z tym, nawet jeżeli nie pracuje za dużo, albo pracuje inaczej niż tamta kobieta, to on będzie szukał i prowokował siebie do tego, żeby to obserwować.